Kochani, dzisiaj chciałam wam, wam powiedzieć kilka słów o tym, żeby skupiać się na tym, czego chcecie i w ogóle ignorować to, czego nie chcecie, ponieważ bo czas jest magiczny i pamiętajcie o tym, że mamy jedyny czas tu i teraz, więc jeśli chcesz coś przyciągnąć do swojego życia, to najpierw musisz znaleźć się na częstotliwości tej y, rzeczy, którą chcesz. Jeżeli chcesz czegokolwiek, no to najpierw musisz dać sobie sam. Jedyny czas mamy teraz, więc jeśli ty mówisz, chciałbym kiedyś mieć to i to, czy być zdrowym, no to ty wychodzisz w tym momencie z braku, więc y, nie możesz przyciągnąć tego do swojego życia, ponieważ w tym momencie czujesz brak, więc przyciągasz więcej braku. Natomiast jeśli ty poczujesz, że y, jesteś zdrowy, bo masz tylko tu i teraz, więc ty musisz dać sobie to uczucie tutaj, w tym momencie, teraz. Ty już teraz musisz być tą osobą zdrową. I jeśli masz z tym jakąś trudność, to możesz sobie zadać pytanie kwantowe, jakby to było być zdrowym. Jeśli czujesz zbyt wielki opór przed tym, żeby dać sobie to teraz, tu i teraz, to uczucie, które, którego tak bardzo pragniesz i które tak naprawdę chcesz doświadczyć w swoim życiu, to zadaj sobie pytanie kwantowe, jakby to było być zupełnie zdrowym? Albo jakby to było, aby moje ciało pokazało mi yy, sprawność fizyczną, mega kondycję, yy, młodzieńczy wygląd, cokolwiek chcesz. I bo yy, bardzo często właśnie popełniamy ten błąd, że mówimy chciałbym, chciałbym się z tobą umówić, albo chciałbym iść na randkę, albo chciałabym męża, albo coś tam jeszcze, co tam sobie wymyślacie. I chciałbym, to jest pobożne życzenie, ono się na pewno nigdy nie spełni, więc z tego poziomu chciałbym, to nawet, nawet nie masz co o czym myśleć, żeby cokolwiek dostać. Natomiast <clears throat> ponieważ jest zbyt wielki opór, yy, raczej może nawet nie zbyt, zbyt wielki opór, tylko po prostu brak. I, <clears throat> i ty możesz przyciągać tylko to, co w tym momencie sobie dajesz. Czyli jak sobie dajesz yy, brak, to przyciągniesz więcej braku. Czas jest magiczny, więc kochani, trzymajcie się ciepło swoich myśli i trzymajcie się yy, swojego celu. Wyznaczcie sobie cel, co chcecie w życiu, co chcecie osiągnąć, co chcecie mieć. Podejmijcie tę decyzję i dajcie sobie to po prostu to uczucie, yy, ponieważ feeling is the secret, jak mawiał Nevile Goddard, yy, także yy, Nie jesteś w stanie nic przyciągnąć do swojego życia, jeśli najpierw tego po prostu nie poczujesz i, i najpierw tego uczucia nie dasz sobie sam. Ostatnio dużo z Wami pracuję, ale chciałabym przykład dać jednej dziewczyny, która powiedziała, że jej mąż jest strasznym kłamcą i, i, i mąż jest strasznym kłamcą i ona, znając tą zasadę w prawie przyciągania, że nie można mówić nie, to ona sobie wymyśliła taką formułkę, że brak mojej zgody na to, żeby mój mąż był kłamcą. Jak ja, jak ja czujecie, czy nie? Jak ja to usłyszałam, sobie pomyślałam, ręce opadają i teraz wiem, jak dużo jeszcze trzeba zrobić, jak, du- jak dużą jeszcze trzeba jakby świadomość tą kwantową wprowadzać w życie innych osób, więc muszę chyba częściej nagrywać te filmiki, ponieważ słuchajcie, no to nie może być. Po pierwsze to jest nienaturalne, a po drugie to nie chodzi o to, żeby nie mówić nie, bo wcale to nie jest tak, że nie możesz używać nie, bo jeżeli to jest na przykład w naturalnym twoim języku, w potocznej mowie występowałoby nie, a ty próbujesz ominąć to nie, to to w ogóle nie zadziała. I, i na przykład prawidłowo to byłoby, no, na przykład mój mąż jest fantastyczny i zawsze mówi prawdę, albo mój mąż jest honorowy i nigdy mnie nie okłamał. I to by było ok. I nawet jeśli tu występuje, że nie okłamał, to nic, ale ty mówisz, jest honorowy, nigdy mnie nie okłamał, jest godzien mojego zaufania i to by było ok. Natomiast jak ona sobie wymyśliła takie brak mojej zgody na to, że mąż mnie nie kłamie, że mo, aby mąż był kłamcą, to nie, to słuchajcie, to jest podkreślenie jeszcze tego, że on, że on kłamie. No słuchajcie, to co sobie mówicie, to to macie. Zapamiętajcie, więc skoncentrujcie się na tym, co sobie mówimy. I, i jeśli, a jeszcze chciałam powiedzieć, jeśli twoim naturalnym językiem jest, że na przykład przeklinasz, bo różne osoby są i różnie się w różny sposób się wyrażają, to nie może sobie ta osoba napisać afirmacji typu, nie wiem, yy, bardzo taką elokwentną. Nie, wtedy musi mówić, kurwa, mój chłop nigdy mnie nie kłamie. I to będzie okej, bo to jest jej potoczny język. Rozumiecie, o co chodzi, tak? Yy, I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, więc yy, kochani moi najwspanialsi, proszę sobie z-, tylko zadeklarować, czego chcecie, na tym się koncentrować i, mm, i trzymać się właśnie tej myśli, nie tylko poczuć ten stan, że już to masz teraz, bo to jest jedyny czas. Ja będę to cały czas powtarzała Wam, żebyście załapali. Yy, Bo widzisz, teraz jest teraz, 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 teraz. Co sekunda, co, co po prostu jest cały czas teraz. I przeszłość przywołujesz sama. Przywołujesz sam do swojego życia, do, te, do teraz przywołujesz, przywołujesz przeszłość. I bardzo często, żyjąc w przeszłości, nie potraficie y, zmienić, albo nie potrafimy, mówmy sobie w ten sposób, nie potrafimy zmienić tego, e, właśnie tego teraz, bo pamiętamy o tym, jaka była przeszłość. Przeszłość nie